Rothschildowie – największe imperium finansowe stworzone w jeden dzień. Rothschildów ciężko znaleźć na listach najbogatszych, choć majątek rodziny szacowany jest nawet na 50 bilionów dolarów. To 650 razy więcej niż majątek samego Billa Gatesa. Do wejścia na szczyt światowej finansjery Rothschildom wystarczyły dwa pokolenia. Kluczowy był jednak jeden dzień. Jak do tego doszło? Jest 18 czerwca 1815 roku. Pod Waterloo wielka bitwa ma się ku końcowi. Na jej wynik czekają inwestorzy w Londynie. W grę wchodzą ogromne pieniądze. W przypadku zwycięstwa Napoleona brytyjskie obligacje będzie można wyrzucić do śmieci. Głowa rodziny i ówczesna wyrocznia wśród inwestorów, Nathan Rothschild, wynik bitwy zna wcześniej, dzięki swoim szpiegom na polu walki. Stawia na szali cały majątek rodziny. Najpierw sprzedaje posiadane przez rodzinę brytyjskie obligacje. Wśród inwestorów pojawia się panika. Każdy chce minimalizować straty. W końcu lepiej sprzedać obligacje taniej teraz, niż oddać za darmo za chwilę. Zanim wieści z pola bitwy oficjalnie docierają do Londynu, brytyjskie obligacje mają wartość niższą niż papier, na którym je wydrukowano. Wszyscy uwierzyli, że skoro Rothschild zaczął sprzedawać, to pewnie Napoleon wygrał bitwę, a los Wielkiej Brytanii jest niepewny. Nim ktokolwiek się połapał, że stało się inaczej, wszystkie brytyjskie obligacje znowu znalazły się w portfelu Rothschildów, którzy odkupili je na nowo, tym razem za bezcen. Blef przyniósł rodzinie potężne zyski. W ciągu jednego dnia powstało imperium finansowe największe w historii ludzkości. Tak rodzina Rothschildów weszła w posiadanie wszystkich zobowiązań Banku Anglii, czyniąc z tej instytucji swojego dłużnika.